A więc to już jest koniec. I jest on doskonały. Jest on dokładnie taki, jaki być powinien. Taki, jakim zapamiętałem go sprzed dziesięciu lat, kiedy pierwszy raz przeszedłem The Last of Us i pozostałem z rozdziawioną gębą do ziemi na bardzo, bardzo długi czas. I obyśmy o tym serialowym finale też dyskutowali, a nawet kłócili się przez najbliższe tygodnie, bo jest o czym rozmawiać i wszystko, co wydarzyło się w serialu, właśnie prowadziło do tego momentu. A to jest moja ostatnia, dziewiąta recenzja finałowego odcinka The Last of Us, której oczywiście będą spoilery, ale to nie jest też ostatni raz, kiedy będę mówił o The Last of Us na vlogu, bo tradycyjnie dzisiaj o dwudziestej pierwszej będzie także nasze omówienie tego odcinka finałowego live, link znajdziecie w opisie pod filmem. Jutro, czyli we wtorek, także znajdziecie moją mega recenzję całego sezonu, w której będą też słowa krytyki. Nie jestem aż takim fanboyem, jak wam się wydaje. I przygotowałem też esej, o którym więcej powiem na koniec tego materiału, ale przejdźmy do zawartości odcinka dziewiątego. Zacznijmy od początku odcinka. Jest intensywny, jest brutalny, ale dla osób znających grę jest podwójnym ciosem w serce. Otóż po pierwsze, widzimy Annę, która jest matką Ellie i w grze nigdy nie poznaliśmy Anny, nigdy jej nawet nie widzieliśmy. Anna w grze istnieje wyłącznie w postaci słów zawartych w liście, jakie pozostawiła swojej córce. Tutaj, tutaj widzimy, jak przynosi na świat Ellie w tragicznych warunkach i żegnając się też z życiem, ale druga rzecz, która jest ciosem w serce, to fakt, że Annę, matkę Ellie, gra nikt inny jak Ashley Johnson, która w oryginale growym zagrała ciary Ellie. I kiedy trzyma swoją córkę w dłoniach i wypowiada słowa, które są pierwszymi i na pewno ostatnimi, jakie do niej wypowie. You fucking tell him, Ellie. I robi to z tą zadziornością, którą znamy z gry, kiedy grała Ashley Johnson Ellie, to ma się takie wrażenie, jakby przepływała cząstka jej duszy do tej serialowej Ellie, żeby była taką, jaką znamy ją z poprzednich odcinków. Nie wiem, może przesadzam, może rozpatruję to za bardzo na takim poziomie meta, ale jasna cholera. Fanów The Last of Us jest więcej i myślę, że nie jestem jedynym, który poczuł coś takiego. A przeskakując do teraźniejszości, Ellie nie jest dłużej sobą. Ellie jest wygaszona, jest stłumiona, jest sumą wszystkich traum i krzywd, które obserwowaliśmy na przestrzeni tego serialu. Śmierć Tess, jeszcze wcześniej śmierć Riley, śmierć Sama, którego naprawdę miała nadzieję uratować, schwytanie przez Davida i prawie to, co jej zrobił. Widzimy Ellie, która zatraciła to, co czyni ją nią. Jej humor, jej energiczność, jej przekorność, zadziorność.
I jak na ironię, jak na ironię akurat Joel przejmuje jej rolę, to znaczy uśmiecha się, wychodzi z inicjatywą, można by wręcz powiedzieć, że wdzięczy się do niej. My po raz pierwszy widzimy tego Joela, którego widzieliśmy na samym początku, w pierwszym odcinku, tylko wtedy, kiedy był ze swoją żywą córką Sarą. Zobaczcie, jak już nic nie zostało z tego gbura, którego znaleźliśmy przez większość serialu. Cała ta jego skorupa opadła. Jak sam mówi, został wyleczony. I kiedy Ellie mówi, czas leczy wszystkie rany, a on mówi, nie, to nie był czas. Co jest niczym innym jak pewną formą wyznania miłości i uojcowienia Ellie, przyznaniem, tak, tak, kocham cię i nie mogę już bez ciebie żyć. Co oczywiście będzie miało bardzo negatywne konsekwencje, ale żyrafy.
You see that? Shh, don't scare it.
I won't, I won't.
What are you doing?
It's all right. Come here, come here. Hey, fella. Hurry up, come on. Go on.
Hey there. <laughs> So fucking cool.
Z odsieczą przybywają żyrafy i jedna z najbardziej ikonicznych, jeśli nie najbardziej ikoniczna scena w The Last of Us, która pokazuje, ile piękna jeszcze można znaleźć w tym zniszczonym świecie. Ile dobra i ile poczucia sensu można z siebie wykrzesać. A ten dialog
Is this everything you were hoping for?
It's got its ups and downs, but you can't deny the view, though.
jest oczywiście, że nawiązaniem do sceny z drugiego odcinka, kiedy Joel i Ellie patrzyli na panoramę Bostonu i zadał dokładnie takie samo pytanie wtedy Ellie, a Ellie wtedy powiedziała: The jury is still out. I teraz wreszcie może powiedzieć: tak, ta podróż miała sens. To przy żyrafach Ellie na nowo odnajduje w sobie dziecko, na nowo odnajduje w sobie niewinność, ale jest już ta dojrzała część Ellie, która no właśnie ze względu na wszystkie traumy, ale też ze względu na poczucie winy, może powiedzieć,
After all we've been through, everything that I've done, it can't be for nothing.
to wszystko nie mogło być po nic. Cała ta droga ma jakiś cel, my jesteśmy u progu tego celu. No i Joel zostaje ogłuszony, pojawia się Marlene, odzyskuje przytomność i mówi: kordyceps, który ukształtował się w mózgu Ellie, zawiera chemiczne przekaźniki, które pozwalają zablokować rozwój kordycepsu, a zatem zablokować postępowanie infekcji w przypadku innych ludzi. Szczepionka jest możliwa. Jest tylko jedno ale.
Trzeba wyciągnąć to razem z mózgiem Ellie, a pacjentka nie przeżyje operacji. I nie wiem, co wtedy czuje Joel. Można to tylko próbować wyczytać z jego twarzy. Ale Marlene, Marlene właśnie jest tą, która była, kiedy Ellie się narodziła. I mówi, kim ty dla niej jesteś? Ja ją znam od dziecka, ty ją znasz od kilku miesięcy. Ty myślisz, że dla mnie to jest łatwe? Ja będę musiała odebrać temu dziecku życie, ale wiem, w imieniu jakiej sprawy to robię. I oboje wiemy, że warto. Ale Joel e, ma odmienne zdanie. I to jest ten moment, kiedy on schodzi po schodach. Jak zombie. I on już wie, co zrobi. I następuje najlepszy montaż w całym tym serialu. Wiecie, dlaczego uważam go za najlepszy? Wiecie, dlaczego to mogła być wyświechtana scena akcji, ale tak nie jest. Bo obserwujemy ją jak gdyby podzielając emocje i perspektywę Joela. Odurzenie, trans, poczucie, że co mi jeszcze zostało? Albo ona przeżyje, albo nie warto żyć. Dlatego wymorduję wszystkich niewinnych ludzi w tym kompleksie. dziesięć, piętnaście, dwadzieścia osób, tyle ile trzeba. I odbiorę życie być może jedynej osobie na świecie, która wie, w jaki sposób wydobyć kordyceps, z być może jedynej osoby na świecie, która jest odporna, i uczyni z niego szczepionkę, która mogłaby uratować miliony. A potem samą Marlene, która to Marlene błaga o litość, mówi proszę, chociaż pozwól mi odejść. Nie, bo i tak po nią przyjdziecie. I tak rodzi się wielkie kłamstwo. Ellie się budzi w samochodzie, a Joel mówi: okazało się, że są inni, którzy są też odporni. No nie udało się wydobyć z ciebie tego kordycepsu. No zaatakowano ten kompleks, musieliśmy uciekać w panice, ledwo uszliśmy z życiem. I trudno w to uwierzyć.
Swear to me that everything that you've said about the Fireflies is true.
I swear.
Okay?
Przyrzeknij, że to, co mówisz, to prawda. I Joel odpowiada bez zawahania. Przyrzekam. Tak jakby chodziło o jego życie, bo chodzi o jego życie. A Ellie... Okej. Czy to dlatego, że naprawdę naiwnie wierzy w jego wersję? Czy to dlatego, że go kocha i decyduje się świadomie uwierzyć w jego wersję? Nie odpowiem wam na to pytanie. To jest coś, o czym musimy dyskutować. I dzisiaj będziemy dyskutowali o tym dwudziestej pierwszej. Będziemy o tym dyskutowali w innych konwersacjach, bo wszystko się do tego sprowadzało. Widzieliśmy w tym serialu wiele postaci, które czyniły zło, chociaż uważały się za osoby dobre. No bo nikt nie myśli o sobie jako o tym złym.
Ale to właśnie główny bohater, któremu kibicowaliśmy od samego początku, z którym empatyzowaliśmy od pierwszej tragedii, jaka go spotkała, w pierwszym odcinku, obiektywnie, ale się będziecie ze mną kłócić, wierzę w to, okazał się tym najgorszym. Obiektywnie odebrał szansę ludzkości na zwalczenie infekcji. Być może skazał na zagładę miliony ludzi, a może całą ludzkość. I wszystko dlatego, żeby nie stracić jednej osoby, którą postrzega jako cały swój świat. Wszystko dlatego, sprowadzając to do bardziej pierwotnych emocji, żeby tylko nie poczuć jeszcze raz tego, co złamało jego życie dwadzieścia lat temu. Mamy prawo osądzać Joela. Można by powiedzieć, miłość zwycięża wszystko. Amor vincit omnia. A następnie dodać, niestety, bezwarunkowa miłość może popchnąć nas do czynienia bezwarunkowego zła. O tym był cały ten serial. O tym były wszystkie te historie. Dla kogo chcesz przetrwać? Czy druga osoba może być dla ciebie całym światem, kiedy świata już nie ma? I o tym też będzie mój nadchodzący w przyszłym tygodniu esej. O tym, że miłość zabija. O filozofii The Last of Us, który bardzo wam polecam. Ale na ten moment chcę tylko pozostawić was z tym zakończeniem, żeby mogło w was rezonować tak, jak rezonowało we mnie dekadę temu i tak jak rezonuje we mnie nawet teraz, ponieważ jest wybitne. Nie mogło być innego zakończenia, bo to byłaby zdrada na fanach, na twórcach, na duchu tej historii. To jest zakończenie, które łamie ten popkulturowy stereotyp post-apo, że tak, doprowadził im do końca i tak, jedno musi się poświęcić, żeby ocalić ludzkość, a on zostanie z bólem i będzie sobie żył samotny, a może nawet strzeli samobój, ale nie, nie Joel. Joel pozostawia nas w rozedrganiu moralnym i chociaż czujemy do niego tak wielką sympatię, kibicujemy tej dwójce, to wiemy, ile nas to wszystkich kosztowało. Będziemy o tym dzisiaj rozmawiali o dwudziestej pierwszej. Zapraszam was, link znajdziecie w opisie, a jutro, czyli we wtorek, moje całościowe spojrzenie na cały sezon pierwszy The Last of Us. Polecam.
Okay?